I mamy pierwszą krągłość. Dwa ziko z Peralus trafiło się. Ogólnie warunki bardzo ciężkie. Mokro, parno, duszno, komary gryzą, ale damy radę. Mocny sygnał 50. Zobaczymy razem, co to jest. Ogólnie bardzo dużo sygnałów. Tędy szedł front, także jest wszystkiego. Odłamków, pierścieni wiodących. Cały czas coś piszczy. No tak jak mówiłem. Kawałek pierścienia wiodącego. Ogólnie ciężko jest. Tutaj widoczne są ślady okopów. Komary strasznie rypią. Pewnie jakaś burza się szykuje, bo jest strasznie duszno. Teren ogólnie przechodzony. Jest tu wszystkiego. Widać dołki, widać pod drzewami jakieś wykopane rzeczy. No ale cóż, jest jak jest. Są to poszukiwania wspólne ze Stowarzyszeniem Batory, którego jestem członkiem od 3 lat. I czasami zbieramy się razem, żeby pokopać, pogrzebać, połazić, spotkać się, pogadać. Zobaczymy, co wyjdzie. Jakaś taka blaszka wyskoczyła. Nie wiem, co to może być. Jakaś spinka? Czy co? Ogólnie bida jest. Same śmieci. Komary rypią. Strasznie. Tylko patrzę, jak nas deszcz wygoni z lasu. No i las mi się skończył. Takie haszczungi, że nie idzie wejść. Ogólnie to grzybów może nazbieram, ale ciekawych znajdek na pewno nie. Nic nie ma. Same śmieci powojenne. No nic, chyba trzeba zawracać, ruszać dalej. Sygnał 28. Zobaczymy razem, co to jest. Taki monetkowy na 28. Jakiś może fenolik w końcu wpadnie. Tutaj coś mamy.
Guzik. Guzik. To jest. Co mamy? Guzik. Nic na nim nie ma. Dobra, lecimy dalej. No, na to chwilę najlepsze znalezisko. Stara obrączka ptasia. Jak widzę takie stare pnie, zawsze staram się je dokładnie obszukać. Wiadomo, było to stare drzewo. Dąb chyba. Zawsze ludzie odpoczywali przy takich większych drzewach. Także różnie to może być, zawsze coś mogli zgubić, nie? No nic. Obrączka jest. Stara, aluminiowa, przedwojenna chyba. Dobra, lecimy dalej. Sygnał 30. Ogólnie bida z sygnałami tutaj jest w tej części. Wcześniej tam było pełno śmieci wszystkiego, a tutaj cisza, także nagram chociaż ten sygnał. Jedna ręka to nie robota. I uciekła. Ale komary gryzą, masakra. No nic, muszę sprawdzić wykrywaczem. Słuchajcie, coś ciekawego wyszło. Nie mogłem tego namierzyć, uciekło mi. Jakby połówka sreberka? No. No, coś konkretnego. Patrzcie. No super, w końcu coś. No. Muszę to przeczochrać. Konkretnie to miejsce. No niestety nie było tam nic więcej, oprócz tego pół sreberka. Jakaś stara moneta. Pewnie zidentyfikujemy. Ale tu coś mam. Jakiś mocny sygnał. 40 ponad. Więc już, jak zwykle. Pierścionek wiodący, uszczelniający. Kolejny ciekawszy sygnał. Może tym razem coś ciekawszego będzie. Bo jak na to chwilę to szału nie ma. O. To jest z boku tutaj. Komary tak tną, że nie idzie trzymać telefonu. Gdzie Jest. Motyle mi tu jakieś latają. Co to? Ech, kawałek pierścienia. Takie warunki, jak widać wszędzie krzaczory. Ciężko się przedrzeć. Coraz bardziej duszno, tylko patrzę, jak walnie jakaś burza. Teraz takie jamy. Ogólnie rzecz biorąc, ja nie kopię za bardzo takich metalowych sygnałów. Raz, że mnie to w ogóle nie interesuje. Jakieś tam, wiecie, złomy. No i po co? No i właśnie tym razem kopnąłem jeden taki mocniejszy. No i co? No i taki badziew wojenny. Także bez sensu. O, proszę. Grzybki już są. A ja coś dzisiaj mam szczęście do tych połówek. No jakąś połówkę mam. Zobaczcie. Pół monetki oczywiście. I znowu wygląda na sreberko. No i tu będzie sreberko. A jest tak cieniutkie, że masakra. Sreberko. No super. Mam takie wrażenie, że tutaj jakaś droga musiała być. W sumie tu jest taki jakby ślad po drodze. To, bo idę cały czas prosto. I tamte pół srebra było w tej linii i teraz tak samo. Coś czuję, że jak się kiedyś pogoda poprawi, czy będzie chłodniej, nie będzie tych komarów, to tu jeszcze zawitam. No nic, czochramy ten rejon. No, tym razem wpadł guziczek, półkowy chyba, jak dobrze pamiętam. Mam kilka takich z różnymi numerami. 8 chyba mam, dwójkę. A teraz patrzcie, dziesiątka. No. No trochę mi nie pasuje ten półkowy. Ciekawe, co? No nic.
Muchy mnie zjedzą. No w końcu coś wychodzi. Zmieniłem trochę teren. Trochę tu lepiej, przejrzyściej. Ale znaleziska, jak to znaleziska, w 90%. Takie o właśnie. Czyli termosik. Ogólnie rzecz biorąc, to jest mój pierwszy film, jaki kręcę, także pewnie słychać niepewność w głosie. No ale cóż, pierwsze koty za płoty. Wiadomo, ludzie ocenią, czy warto. A ja co? Idziemy dalej. Krzaki poszukiwania są do pierwszej. Później zbiórka. No i jak zawsze jakieś ognicho, kiełbacha, pogaduchy. I takie tam. No tu przykład chamstwa i dziadostwa wśród poszukiwaczy. Wyrył jamę, nie zostawił. Ciężko nogą grzebnąć, nie? I cóż. Chwilę odsapnąć. Walnę jeszcze kółko tutaj tym lasem. Tu stoją auta, tu będzie ognisko. I trzeba będzie kończyć tą nierówną walkę. Jest ciężko naprawdę. Taka duchota, że jest szok. Do później. Pakujemy graty. Koniec tego dobrego. Zjeść jakąś kiełbachę i do domu. I mamy pierwszą krągłość. Dwa ziko z Peralus trafiło się. Ogólnie warunki bardzo ciężkie. Mokro, parno, duszno, komary gryzą, ale damy radę. Mocny sygnał 50. Zobaczymy razem, co to jest. Ogólnie bardzo dużo sygnałów. Tędy szedł front, także jest wszystkiego. Odłamków, pierścieni wiodących. Cały czas coś piszczy. No tak jak mówiłem. Kawałek pierścienia wiodącego. Ogólnie ciężko jest. Tutaj widoczne są ślady okopów. Komary strasznie rypią. Pewnie jakaś burza się szykuje, bo jest strasznie duszno. Teren ogólnie przechodzony. Jest tu wszystkiego. Widać dołki, widać pod drzewami jakieś wykopane rzeczy.
No ale cóż, jest jak jest. Są to poszukiwania wspólnie ze Stowarzyszeniem Batory, którego jestem członkiem od 3 lat. I czasami zbieramy się razem, żeby pokopać, pogrzebać, połazić, spotkać się, pogadać. Zobaczymy, co wyjdzie. Sygnał 28. Zobaczymy razem, co to jest. Taki monetkowy na 28. Jakiś może fenolik w końcu wpadnie. Co to? Coś mamy. Guzik. Guzik. Co to jest? Coś mamy? Guzik. Nic na nim nie ma. Dobra, lecimy dalej. Jakaś taka blaszka wyskoczyła. Nie wiem, co to może być. Jakaś spinka? Czy co? Ogólnie bida jest. Same śmieci. Komary rypią. Strasznie. Tylko patrzcie, jak nas deszcz wygoni z lasu. No i las mi się skończył. Takie chaszczungi, że nie idzie wejść. Ogólnie to grzybów może nazbieram, ale ciekawych znajdek na pewno nie. Nic nie ma. Same śmieci powojenne. No nic, chyba trzeba zawracać, ruszać dalej. No, na to chwilę najlepsze znalezisko. Stara obrączka ptasia. Jak widzę takie stare pnie, zawsze staram się je dokładnie obszukać. Wiadomo, było to stare drzewo. Dąb chyba. Zawsze ludzie odpoczywali przy takich większych drzewach. Także różnie to może być, zawsze coś mogli zgubić, nie? No nic, obrączka jest. Stara, aluminiowa, przedwojenna chyba. Dobra, lecimy dalej. Sygnał 30. Ogólnie bida z sygnałami tutaj jest w tej części. Wcześniej tam było pełno śmieci. Wszystkiego, a tutaj cisza, także nagram chociaż ten sygnał. Jedna ręka to nie robota.
No i uciekło. Ale komary gryzą, masakra. No nic, muszę sprawdzić wykrywaczem. No niestety nie było tam nic więcej, oprócz tego pół sreberka. Jakaś stara moneta. Później zidentyfikujemy. Ale tu coś mam. Jakiś mocny sygnał. 40 ponad. No cóż, jak zwykle. Pierścionek wiodąco uszczelniający. Kolejny ciekawszy sygnał. Może tym razem coś ciekawszego będzie. Bo jak na to chwilę to szału nie ma. O, to jest z boku tutaj. Komary tak to może nie idzie trzymać telefonu. Gdzie to jest? No tyle mi tu jakieś lataje. Co to? Ech, kawałek pierścienia. Takie warunki, jak widać wszędzie krzaczory. Ciężko się przedrzeć. Coraz bardziej duszno, tylko patrzę jak walnie jakaś burza. O, proszę. Grzybki już są. A ja coś dzisiaj mam szczęście do tych połówek. No jakąś połówkę mam. Zobaczcie. Pół monetki oczywiście. I znowu wygląda na sreberko. No to będzie sreberko. A jest tak cieniutkie, że masakra. Sreberko. No super. Mam takie wrażenie, że tutaj jakaś droga musiała być. W sumie tu jest taki jakby ślad po drodze. To, bo idę cały czas prosto. I tamte pół srebra było w tej linii i teraz tak samo. Coś czuję, że jak się kiedyś pogoda poprawi, czy będzie chłodniej, nie będzie tych komarów, to tu jeszcze zawitam. No nic, czochramy ten rejon. No, tym razem wpadł guziczek półkowy chyba, jak dobrze pamiętam. Mam kilka takich z różnymi numerami. 8 chyba mam, dwójkę. Teraz patrzcie, 10.
No. No trochę mi nie pasuje na ten półkowy. Ciekawe, co? No nic. Muchy mnie zjedzą. No w końcu coś wychodzi. Zmieniłem trochę teren. Trochę tu lepiej. Przejrzyściej. Ale znaleziska, jak to znaleziska, w 90%. Takie o właśnie. Czyli termosik. Ogólnie rzecz biorąc, to jest mój pierwszy film, jaki kręcę, także pewnie słychać niepewność w głosie. No ale cóż, pierwsze koty za płoty. Wiadomo, ludzie ocenią, czy warto. A ja co? Idziemy dalej. Krzaki poszukiwania są do pierwszej. Później zbiórka. No i jak zawsze, zawsze jakieś ognicho, kiełbacha, pogaduchy. I takie tam. No tu przykład chamstwa i dziadostwa wśród poszukiwaczy. Wyrył jamę, nie zostawił. Ciężko nogą grzebnąć, nie? Jeszcze taki guziczek wpadł. Stary. Płaski, nic nie ma na nim. Ogólnie to dzisiaj tak się wybrałem na łapu capu. Ani szczotki do czyszczenia, nic. O 3:00 w nocy wróciłem z pracy. 2-3 godzinki snu. Do lasu. I takie są efekty. Zrobię tu trochę jeszcze kółko, bo to dość nawet fajny teren w porównaniu z tym, co wcześniej byłem. I będę się zwijał. Nie wiem, much nie widać na tym, ale jest tragedia normalnie, ile ich tu jest. Much, gzów i innego dziadostwa. Jednak taka pogoda, lato to tylko plaża, woda. Las trzeba sobie zostawić na jesień, wiosnę, wczesną wiosnę. Najlepiej wczesną wiosnę. Także do następnego. I cóż, chwilę odsapnąć. Walnę jeszcze kółko tutaj tym lasem. Tu stoją auta, tu będzie ognisko. I trzeba będzie kończyć tą nierówną walkę. Jest ciężko naprawdę. Taka duchota, że jest szok. Do później. Pakujemy graty. Koniec tego dobrego. Zjeść jakąś kiełbachę i do domu. No i po kopanku relaksik. Także do zobaczyska. Nara.